Cześć! Pokażę Wam dzisiaj jedną rzecz, co się może przydarzyć, jeżeli jeździcie w zimie z hardtopem, co się może stać z miękkim dachem. Tak więc ściągniemy sobie tutaj ten hardtopik W trzydzieści sześć. Ja już to wcześniej sobie podejrzałem, dlatego stwierdziłem, że zrobię Wam to nagranie i parę rzeczy sobie omówimy, co się stało i dlaczego i jak tego uniknąć. Także biorę się za ściąganie hardtopu, muszę zrobić cięcie, bo sam tego nie dam rady zrobić, więc musimy to zrobić we dwójkę i zaraz jak go ściągniemy, to sobie tutaj pokażemy, jak to wygląda. Dobra, zamkniemy sobie teraz dach, no na razie manualnie. O, sprężyny nie istnieją gazowe. A dach jest jeszcze przed naprawą. Dobra, zobaczymy, co tutaj się porobiło. Mam nadzieję, że to widzicie, jak ten dach wygląda. Zaraz Wam zrobię jakieś zbliżenie, jeżeli słabo widać. No jest trochę tutaj pleśni. Przymknę jeszcze tutaj klapę. O, można zobaczyć, co się stało. Jest sporo pleśni na dachu. Widać, że w miejscach, głównie tam, gdzie materiał dotykał jeden do drugiego, bardzo pogięte okno. Tutaj są zmatowienia na tym oknie do, do polerowania i one są tutaj symetryczne. Więc tak jak okno było złożone, było jakieś zanieczyszczenie, nie było dobrze doczyszczone, tak tutaj to się po prostu odbiło. I tak wygląda jazda, jeżeli ten hardtop jest długo schowany. Skąd się wzięła ta pleśń? Czy to jest efekt tego, że dach był nie do końca wysuszony i złożony? Niekoniecznie, moim zdaniem. Możecie dach dobrze wysuszyć, ale jeżeli samochód będzie w wilgotnym otoczeniu, mówiłem o tym w jednym z odcinków, czyli na, na dworze albo w jakimś wilgotnym garażu, prędzej na dworze, to pamiętajcie, że tutaj w schowku na dach są też odpływy. Zaraz jeszcze to pokażę, może nie z bliska, ale tutaj w tym miejscu przy mocowaniu stelaża są odpływy. Nawet teraz jest tam woda, więc po prostu wilgoć i tak się tam troszeczkę dostaje. Może nie na cały schowek dachu, ale jednak ta wilgoć tam jest, więc opcje są dwie. Albo dach był wilgotny, albo tej wilgoci nabrał już będąc w schowku. Tak czy siak, no dach jest pokryty pleśnią. Dlatego moim zdaniem hardtop na całą zimę to nie jest jakieś idealne rozwiązanie. Nawet w instrukcji E trzydzieści sześć, jak się wczytacie, jest napisane, żeby raz w miesiącu go ściągnąć, rozprostować dach i że może być konieczne Dociągnięcie go ręcznie, pomaganie mu przy zaryglowaniu, jeżeli to jest dach w pełni automatyczny, ponieważ dach może się skurczyć i to się dzieje, to jest normalka, że dach się kurczy. Tutaj, jak się przyjrzymy, to jest taka wnęka na palce w tym plastiku. Tu w tym plastiku jest wnęka na palce, która służy do tego, żeby właśnie go z przodu dociągnąć, jeżeli ten dach się skurczy. W pierwszych egzemplarzach pełni automatycznych tej wnęki nie było, była inna blenda, trochę inna podsufitka. Dopiero potem to wprowadzono. Także no moim zdaniem zakładanie hardtopu, no trzeba z tym ostrożnie. Fajnie auto wygląda, raz na jakiś czas też sobie lubię ten hardtop założyć, gdzieś tam się przejechać, auto nabiera nowego wyglądu, ale jako ochrona dachu, no to widzimy, jak ta ochrona właśnie wygląda. Trzeba to robić naprawdę z głową i najlepiej wtedy, kiedy faktycznie no, to auto nie jest narażone na jakąś dużą wilgoć. Wtedy powinno być w miarę ok. Czy to okno się rozprostuje? Jak przyjdzie konkretne słońce, może to parę tygodni po-, potrwać, ale jeżeli chodzi o fason, to ono się rozprostuje, tutaj nie ma obaw. Jedynie zostają te właśnie takie, może tutaj przejmę kamerę i Wam pokażę, jak to wygląda. Zostają takie właśnie ślady do polerowania i to jest tutaj, jak widzicie, wszystko odbite symetrycznie, więc ta, to okno po prostu jedna powierzchnia o drugą ocierała i stąd się wzięły te zmatowienia. To wcale nie będzie tak łatwo je usunąć, nie? A tak wygląda ta pleśń. To Wam pokażę z bliska. Większość dachu jest, jak się przyjrzymy, w pleśni. I jeszcze tutaj ten schowek na dach, pokażę Wam, że tam jest mokro. Być może jest trochę bardziej mokro z tego względu, że ten dach nie działa i ta pokrywa nie była dociągnięta, ale nawet w prawidłowo działającym dachu zawsze trochę wody tutaj jest. Tu w rogu, tam w tym miejscu jest ten odpływ. W E trzy sześć fajnie, bo jest on na wierzchu dostępny. W E cztery sześć trochę gorzej, bo trzeba odkręcić stelaż, żeby się do odpływów dostać. Decyzję, czy zakładać hardtop, czy nie, no zostawiam Wam. Jeżeli zakładacie, to zdwojona ostrożność. Jeżeli chcecie go założyć na dłużej, bo na krótko, to, to nie ma problemu. Podobnie rzecz się ma do składania mokrego dachu w sezonie letnim. Gdzieś tam po myjni i tak dalej. No lepiej tego nie robić, bo dach się może skurczyć. No od razu nam nie spleśnieje momentalnie, ale może się skurczyć, a jak otworzymy go i zostawimy na dwa tygodnie, bo auto jest garażowane, no to też możemy coś takiego zastać. Także dzięki za oglądanie. Cały czas jakieś ciekawostki będę na bieżąco tutaj wrzucał. Na razie.